Hej, witajcie. Pod moim filmem odnośnie nadawania sobie grupy Server Admin Query były pytania na temat Client Database I D, w jaki sposób sprawdzić Client Database I D danego użytkownika. Ja w tamtym poradniku tego nie wyjaśniłem i chcę to naprawić teraz. Zrobimy to tak, że po kliknięciu na danego użytkownika wszystkie dane będą podane tak, jak było to w starej dobrej wersji trzy zero pięć, z tego co pamiętam. I do tego będziemy musieli zedytować pewien plik. Na Macu, na Windowsie czy na Linuxie jest to ten sam plik, inaczej się tylko do niego dochodzi. Ścieżka na Windowsie będzie podana w, pod filmikiem, a tymczasem ja pokażę, jak dojść do tego pliku na Macu. Odpalamy Findera, klikamy w programy, następnie szukamy TeamSpeaka, prawym przyciskiem myszy, pokaż zawartość pakietu, Contents, Shared Support i teraz ścieżka już jest taka sama jak na Windowsie czy na Linuxie. Wybieramy folder Styles, następnie skin, którego używamy, czyli wygląd T S A skórka. Dla domyślnej po prostu wybieramy Default. Następnie otwieramy plik client info T P L lub jeśli używamy niemieckiej wersji językowej, to client info podkreśnik d T P L. Teraz musimy otworzyć ten plik i wyszukać w nim linię, którą również będziecie mieli w opisie filmiku. OK. Gdy już ją zna-, znajdziemy, zjeżdżamy trzy linie niżej. Czyli tak, to jest nasza linia. Tu jest jedna niżej, druga niżej i trzecia niżej, czyli, czyli, yy, zamknięcie T R. I po tym T R, po zamknięciu T R wklejamy ten oto kod, który ja już mam wklejony. Zamykamy plik, resetujemy TeamSpeaka i teraz już powinniśmy widzieć, y, kilka dodatkowych informacji, czyli między innymi, y, nasz database I D, client database I D, ale także ilość połączeń na danego TeamSpeaka oraz, y, unikalne I D, y, czyli identity. Y, mam nadzieję, że, że wyjaśniłem nieścisłości. Y, do następnego razu.